Gdyby były większe, byłoby znacznie szybciej i łatwiej. Nafaszerowane. A w międzyczasie dałam 3 łyżki oleju i pół kostki masła. Podłączymy, żeby była patelnia bardzo ciepła i zaczniemy je smażyć. Każdy grzybek będziemy zanurzać w jajeczku, w bułce i na patelnię. Musimy tylko chwilę poczekać, żeby patelnia była nagrzana, tłuszcz. I będziemy kłaść grzybek farszem do dołu na patelnię. Zanurzyłam grzybek w jajku, a teraz posypię go bułeczką.